Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nowym dniu. Ja właśnie przyjechałam do pracy z chłopakami i powiem Wam szczerze, że tutaj jest super. Chyba jest super, bo jeszcze nie byłam na zewnętrznej, ale samo to jest super, że nie wieje. A u nas ciąg dalszy piździawki normalnie. Makarena, ale to nic. Piątek, piąteczek, piątunio. Już tak się cieszę. Zrobimy, co mamy zrobić. Uuu, już słyszę. Już, Alwutku, wysiadamy. Już, Alwutku, wysiadamy, chłopaku. Olutku też. Nie, już ich nie słyszę. Także tak, moi drodzy, zapraszam Was na nowy dzień z nami. No i co? Jak tam? Piątek, piąteczek, piątunio, nie? Piątek weekendu, początek. Mamy przerwę w pracy i chłopaki tutaj normalnie łabzęgują. Wyszukują liści coraz to lepszych. Ale wiecie co, tu jest tak pięknie ciepło, że ja nie wiem, po co ja się tak grubo ubrałam. Normalnie już jest mi tak gorąco, a ja sobie ubrałam te buty, kurtkę grubą, normalnie makarena, ale tak mnie zmylił ten wiatr wiejący u nas. Zresztą tutaj też miało tak wiać, więc matka się naubierała jak na Sybir. A tu na szczęście jest ciepło. Bardzo lubię ten park. Jest to ogromny, duży. Bardzo lubię tu na zajęcia przyjeżdżać z chłopakami, bo tak w ogóle nie czujemy się jak w pracy, tylko jakbyśmy sobie spacerowali po parku. No a teraz czekamy na następną grupę, ale pyszne, trzeba się posilić, co? Dawno nie jadłeś. Taka ekstra trawa. Co, cwaniaku? Julianie? No. Chwila ciszy, słuchajcie. Popadały zwierzątka, także... I o dziwo mogłam zjeść w spokoju obiad, bo w ogóle nikt mnie nie zaczepiał. Julek, czy cię pogięło? Zostaw żeż ten talerz. No kot, który kocha szpinak, prawie tak jak ja. Odejdź, psik.
No, ja pierniczę, te moje zwierzaki to normalnie wszystko jakieś typy spod ciemnej gwiazdy. Typie spod ciemnej gwiazdy, zostaw ten szpinak. A zresztą, jak lubisz, to jedz. Co się będziesz czaił? Jejku, wiecie co, przyjechałam do domu. Dzięki Bogu, że ja wczoraj zrobiłam sobie ten obiad na 2 dni, bo jakoś tak mi zeszło. A to jest piątek przed 15. Ja muszę zaraz jeszcze podjechać na jakieś szybkie zakupy, bo w zasadzie kawa mi się kończy, mleko, takie wiecie, podstawy, więc bez tego nie pyknę. No bez kawy to ja na pewno nie pyknę dalej. A wy się śmiejecie z Kazimierza. Tutaj po prostu takich alwarów to dawno nie było. Gwiazdy już są, znaczy gwiazdy, Koko tak w miarę przeszło, ale Mati to jest po prostu takie I love you jej się włączyło, że <gasps> klękajcie narody. Julek, zachowuj się, jak podjadasz, podkradasz po cichu, to podkradaj po cichu, a nie tak. Także mówię wam takie I love you, że normalnie ja już muszę kontrolować, Koko pilnować, bo to są normalnie wykorzystywanie i inne takie. <laughs> Mati normalnie padła jak pies Pluto. Tu się teraz odbywa odsypianie, a to wietrzysko u nas dalej tak wieje, że mówię wam normalnie. Boże, moja bieda zakochana taka. Ta miłość to już nie jednego doprowadziła do ruiny, co? Matka ci nie da normalnie. Nie da ci krzywdy zrobić, muszę o ciebie dbać, bo ty biedoku nie jesz, nie pijesz, tylko normalnie miłością żyjesz. Moja biedna dziewczynka, puniaj, tak? Puniaj, matka będzie pilnować, jakby się jakiś Alvaro pojawił, to dam ci znać natychmiast. Moje takie malutkie nochalki kochane. Moje malutkie nochalki. A kokosinka też nieprzytomna, co? Ciotka cię tu napastuje, męczy, gania i ty też jesteś taka biedna, nie? Mój następny maniutek. Moje Boże, jakie fafle duże. Tu by normalnie schował konia z kopytami. Grzywka ci coś opadła, pokaż oczko. O Jezu, nie ma kontaktu z piesem. No patrzcie, jakie to wszystko wymęczone. A czekajcie, tylko matka z zakupów wróci, to siaty będą buszować pierwsze. Kokulka, kokosinka, dziecko moje prawie roczne psisko. Moje prawie roczne psisko, idź matko gitary nie zawracaj.
Normalnie nerwujesz tu wszystkich. I ona tak śpi na środku kuchni. A ja chodzę jak ta czapla normalnie. Dalej, dalej, nogi gadżeta i krok. No i tak, piątek, piąteczek, piątunio, hurra! Teraz się obudziłaś, się na mnie patrzysz. Ty zdrajco jeden. Psi. Aha, kot chce iść. Muszę się zebrać do sklepu, tylko muszę sobie posprawdzać, co ja tu mam. I tak chodzę, mówię, tak mi się... O kurde, jak mi coś w plecy... O! Jezu, ja... O! No i coś wlazło w plec. Tak będę chodzić. Tak się przeciągałam za mocno. Nie no, wiecie co? SKS to jest SKS. To po prostu no nie ma rady. Człowiek sam się oszukuje. Wyjadę na parę dni, masaże, zabiegi. Kalendarza nie oszukasz, rób ta co chce ta. To jest po prostu... Ale wiecie co, muszę się wybrać do Hebe, bo wypatrzyłam sobie, nie wiem, jak ktoś z Was używał, dziewczyny, to dajcie mi znać, bo ja tego nigdy nie używałam, ale wypatrzyłam tam właśnie ten kwas migdałowy, który się kupuje razem z neutralizatorem. I to jest bardzo ważne, żeby mieć neutralizator w domu. Idzie Judasz. Już uciekł. Żeby mieć neutralizator w domu podczas stosowania kwasów, bo czasami się może tak zadziać, a kwasu wodą nie zmyjecie, wiecie, i to tak. Ale powiem Wam, że po tym właśnie, co ten kwas zrobił na mojej gębie, po jednym razie, i też miałam chyba właśnie migdałowym kwasem teraz robiłam, patrzcie, ja nawet nie pamiętam. Chyba migdałowym, ale powiem Wam, że tak fajnie ta buzia jest, Boże, z dnia na dzień widać te efekty. Wiadomo, że to nie od razu i pani kosmetolog mi mówiła, że na początku może być taka mocno czerwona ta buzia, podrażniona, no bo to wiadomo, jednak reakcja kwasu, ale ja niemalże od razu nie miałam żadnej takiej reakcji, no bo moja twarz jest przyzwyczajona, ja już jechałam takie rzeczy i to nawet bym powiedziała, że czasami to tak, wiecie, że mi tego japonga nie wypaliło, to aż no, po prostu z niewiedzy, prawda? No ale w każdym bądź razie ja jestem pod wrażeniem tych kwasów i chciałam sobie to kupić do domu, bo widziałam, że ten migdałowy właśnie nakłada się na 6 minut, potem nakłada się chyba na 3 minuty neutralizator i już. No i oczywiście trzeba filtra używać, no bo tak jak nawet teraz są takie dni, że to słoneczko mocniej przyświeca, no to krem z SPF-em 50 jest niezbędny. Ale jak to mam dawać takie rezultaty jak po tym zabiegu, chociaż no wątpię, bo wiecie, do użytku domowego To ten kwas pewnie jest słabszy, no ale można go za to częściej zrobić. Czy jakoś tak, wiecie, ja już kombinuję, ja już po prostu kombinuję, już mi się włączyło myślenie. Ja to bym się musiała przebadać pod kątem ADHD, wiecie? Bo przyszłam tu z zamiarem sprawdzenia, co potrzebuję kupić w sklepie, a już wam tu nawinęłam o kwasie do gęby. No to jest taka przypadłość ludzi z ADHD. Nie potrafią jednej czynności doprowadzić do końca, ale 15, wiecie, różnych zacząć i... Dobra, napiję się i pędzimy zaraz do sklepu. Słuchajcie, taka była wojna przed chwilą. Jak się koty prały, tylko patrzyłam, czy mi lampa spadnie. Julek, ty jesteś po prostu agresor. Czemu ty tak Tosie? Tośka, ty się tak nie dawaj. Co on ciebie tak chciał? Nie bój się, kochana. Co was pokopało? Mhm. Czy wasze koty też chodzą tylko górą, rzadko kiedy dołem? Zobaczcie, jak wam mówiłam, że u mnie tak wiało, to właśnie tak wiało. Tak niektóre drzewa z takimi korzeniami, takie drzewska powywalało i w dalszym ciągu wieje już zdecydowanie mniej, ale dalej wieje. Ja pierdzielę, powiem wam, 20 minut stałam w kasie, bo przypomniało mi się, że niedługo się te naklejki w Biedrze kończą. A miałam do wybrania akurat część tych naklejek, bo przecież robię te zakupy tyle czasu. I słuchajcie, w ogóle rebus jak 150, bo malina, groszek i ziemniak. I wyobraźcie sobie, że przez to stałam za 20 minut, bo ja cały czas zbierałam naklejki na kartę. No jak przyszło do wypłacenia tych naklejek, to pani stwierdziła, że ona tego w życiu nie robiła i ona nie wie jak. I powiem wam, że to jest tak durne, bo to trzeba najpierw w aplikacji potwierdzić, a potem dopiero każdą jedną z osobna potwierdzać odbiór. No masakra jakaś. Dobra, jadę do domu. Ja pierdzielę, mówię wam. Szczerze nienawidzę tych spożywczych zakupów. Autentycznie, szczerze tego nie cierpię. Dobra, jedziemy do domu. Ale już tych liści naspadało. Już coraz szybciej, wiecie co? Ciemno się robi. Już coraz więcej tego żółtego koloru. Już zaczyna być pięknie widać jesień. O.
Pięknie widać jesień. A ty co tak patrzysz? Co ty tak patrzysz? No trzeba iść jeść, a nie tutaj zaglądać. Ty to jesteś ciekawska alpaka. Oluś tam pędzluje z michy. A ty co? Ty nic? Ty już się... A bo ty się najadłeś wcześniej. No dobra. To by się wszystko zgadzało. Dobre, Oluś? Dobre, matka ugotowała. To pyszne, nie? A tu znowu walki. A kuku, pojawiam się i znikam. Mam na twym punkcie bzika. To jesteś, wiesz co? Normalnie ciekawski zwierz. Ciekawski zwierz. Ale Oluś też zagląda. Coś ci tak fryzura przyklapła z deka dzisiaj. Już wieczór to pan jakiś taki, to jak matka, mało uczesany. Każdy włos w inną stronę. Oj, Alwin, Alwin, my to byśmy mogli razem nagrywać, nie? Ty tak widzę, że do kamery to jesteś po prostu... A jeszcze jak się widzisz, to po prostu możesz pozować całymi dniami. No, taki jesteś gość. Idź trochę zjedz, bo Olek tam wszystko wtrąbi. A ty będziesz stał i nagrywał z matką. Normalnie najbardziej zaangażowana alpaka w ten kanał. <laughs> No, najbardziej zaangażowany nosek. Czy widzisz to mnie tu? Już nie wychodzimy. No gdzie, no co ty? Tak się możemy trochę poprzytulać. Ale już nie wychodzimy, już wieczór. Tu już trzeba iść puniać, wiesz. No. Dobra, idę je tu ogarnąć do końca, troszkę pozamykać. Bo przecież... <coughs> Matylda, zostaw kokolinę. Ale znowu mnie coś zaczyna boleć głowa. Mówię wam, że te wiatry to drzwi zaskrzypiały. Że te wiatry to normalnie tak źle działają na człowieka. Nie dość, że człowiek jakiś taki rozdrażniony, to jeszcze ta głowa tak boli. Ja już czuję, że przychodzi wieczór, to już mnie i katar z powrotem łapie. Już mnie wszystko zaczyna puszczać. O, tam się chyba Szafciu coś znerwował. Zostawisz ją, czy nie? No powiem wam, że dzisiaj to już po prostu byłam w szoku w tej Biedrze, jeżeli chodzi o odebranie tych wszystkich zabawek. Mówię, narobią tych aplikacji, tego wszystkiego, ludzi nie przeszkolą, a potem te biedne babki z Biedronki w szoku. No pies nie je grejpfrutów, przepraszam. Przykro mi bardzo. Tak sobie dzisiaj narobiłam smaka na grejpfruta, że zamierzam go wciągnąć całego. Ale powiem wam, że teraz mój syn przyszedł i coś mówi, że go gardło boli. Także nie ma końca tym wszystkim przeziębieniom. O, ale pachnie skubaniec. Skubaniec tak normalnie pachnie, że... O. A kokolinka się już tu dosiadła i zadowolona. Koko, no nie dam ci grejpfruta. No coś ty. Dziewczyno. Spróbujmy, czy dobre. Tak dość ładnie wyglądały. Pyszne. Pyszny. I bardzo chętnie bym się z tobą podzieliła. Ale pieski cytrusów nie jedzą. Wiesz, bo mogą im zaszkodzić. Także przykro mi bardzo, ale spóły nie będzie. Jezu, to twój nóż. To twój nóż. Taki tutaj jest. No nie mogę, nie, nie, nie. Słuchajcie, moi drodzy, dziękuję wam pięknie za dzisiaj. Zapraszam was na jutro. A ja uciekam zmontować dla was film, wykąpać się i trochę poleżeć i podojrzewać normalnie jak ser długo dojrzewający.
Jakie to soczyste, pyszne. Trzymajcie się, cześć.